Serię Cuda Eucharystyczne dedykujemy błogosławionemu Carlo Acutisowi. Oto Pan Jezus, ukryty w każdej cząstce Przenajświętszej Hostii. Posłuchaj, jak z miłości uniża się, aby niedowiarkom i wątpiącym pokazać swoją realną obecność w Przenajświętszym Sakramencie. Wydawnictwo Życia Wewnętrznego na Jej głowie prezentuje serię Cuda Eucharystyczne wczoraj i dziś na całym świecie. Roku Pańskiego 1310 za opata Ruperta, pierwszego o tym imieniu, pewien kapłan pełen szacunku dla Boga odprawiał mszę w tym kościele świętego męczennika Jerzego i świętego apostoła Jakuba. Po konsekracji wina ogarnęła go wątpliwość, czy pod postacią wina znajduje się naprawdę i rzeczywiście krew Chrystusa. I natychmiast wino przemieniło się w czerwoną krew, która zaczęła się gotować w kielichu, aż z niego wypłynęła. Kapłan stał nieruchomo przy ołtarzu, blady z przerażenia. Opat i jego mnisi, którzy znajdowali się na chórze, jak też liczni pielgrzymi obecni podczas celebry, podeszli do ołtarza i zobaczyli, co się wydarzyło. Przestraszony kapłan nie zdołał wypić całej świętej krwi. To też opat umieścił resztę w naczyniu obok puryfikaterza, którym czyści się kielich, w tabernakulum głównego ołtarza. Gdy tylko rozeszła się wieść o tym cudownym wydarzeniu, rzesze wiernych przybywały do benedyktyńskiego klasztoru Fiecht, aby modlić się przed relikwią.
Liczba czcicieli świętej krwi była tak wielka, że w 1472 roku biskup von Brixen posłał do Georgenbergu opata z Wilten Johannesa Losza oraz księży Sigmunda Taura i Kaspara z Absam, aby lepiej przyjrzeli się zjawisku. Niektórzy kapłani zakonu zostali przesłuchani pod przysięgą odnośnie do cudownego wydarzenia świętej krwi, jakim zostało ono przekazane przez poprzedników, a także w kwestii świadectw pobożności, których nierzadko sami byli naocznymi świadkami. Po tym zbadaniu sprawy zalecono adorację świętej krwi, a cud uznano za autentyczny. Wtedy opat Kaspar II polecił sprowadzić z Genui cenne tabernakulum z białego marmuru, w którym umieszczono szklane naczynie w małym tabernakulum, gdzie przechowuje się świętą krew. W 1480 roku, po 170 latach, święta krew była jeszcze tak świeża, jakby dziś wypłynęła z rany. Tak napisał kronikarz. I do chwili obecnej jest zachowana nienaruszona. Można oddać jej cześć w kościele klasztoru położonego w Georgenberg-Fiecht w Austrii. Cuda eucharystyczne wczoraj i dziś na całym świecie.